Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć pewną sytuację, która wydarzyła się naszym siostrom. Mamy tutaj ogród i bardzo często mówimy różaniec, spacerując. I jedna z sióstr wyszła odmawiać różaniec, ale jakby wychodząc miała takie pragnienie w sercu, żeby nie mówić go sama. I spotkała jedną z sióstr i mówi, gdzie jesteś, w którym miejscu jesteś tego różańca? I ona mówi, no właśnie zaczęłam, jestem tutaj na trzecim Zdrowaś Maryjo. A ja właśnie też. I bardzo się ucieszyły, bo były dokładnie w tym samym momencie, więc mogły się połączyć i kontynuować modlitwę. I więc zaczęły spacerować, modląc się, i spotkały kolejną siostrę i ona je pyta, a gdzie jesteście, w którym miejscu jesteście? I mówią, jesteśmy tutaj. I ona mówi, ja jestem dokładnie w tym samym miejscu. I opowiadając mi tę historię, bardzo się cieszyły tym, jak Pan Bóg, jak Maryja też pokazuje nam w naszym życiu, że ważne jest, żebyśmy nie tylko żebyśmy się modlili, ale żebyśmy się modlili wspólnie. Dlatego, że tam, gdzie dwóch i trzech gromadzi się w imię moje, tam ja jestem. Zachęcam Was dzisiaj nie tylko do odmawiania różańca, którego każdy koralik to jest róża dla Maryi, ale żebyście odmawiali to w rodzinach, we wspólnotach, wśród przyjaciół, dlatego że wtedy to ma większą siłę i dlatego, że wtedy też jesteśmy we wspólnocie i zawsze modlitwa wspólnotowa ma większą moc i ubogaca nasze serca, bo daje nam bardzo dużo radości z tego, że możemy dzielić tę modlitwę, ten moment skupienia z innymi osobami.